Czy zdarzyło Ci się kiedyś pomyśleć, czy ja nie za bardzo cisnę, do kiedy powinienem cisnąć w tym biznesie, a kiedy tak naprawdę jest dość? I właśnie o tym porozmawiamy w tym odcinku. Zapraszam. Cześć, tu Greg Albrecht. W tym podcaście rozmawiam z przedsiębiorcami, którzy zbudowali firmę od zera. Staram się zrozumieć, co działa w biznesie i dostarczyć Ci wskazówek, inspiracji i energii do działania. Zaczynajmy! Cześć, tu Greg Albrecht, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu, w którym zazwyczaj rozmawiam z przedsiębiorcami, którzy zbudowali biznes od zera, ale też czasem dzielę się swoimi doświadczeniami w różnych dziedzinach, często na prośbę członków klubu Greg Albrecht Podcast. Jeżeli chcesz mieć wpływ na odcinki tego podcastu i też móc zadać mi kolejne zadanie, czyli konkretny temat podcastu, to zapraszam Cię na gregalbrecht.io/klub i tam możesz mi zlecić jakiś odcinek i jeżeli rzeczywiście będę w stanie sensownie go nagrać, to przygotuję go. I właśnie z inicjatywy jednego ze słuchaczy, ale też gościa podcastu, Wojtka Bizuba, powstaje ten odcinek, który masz teraz przed sobą. Zanim zacznę, mam wielką prośbę, jeżeli lubisz ten podcast i nie chcesz go nigdy przegapić, to w tym momencie kliknij subskrybuj, żeby nie przegapić żadnego odcinka. No i tyle, możemy w tej sytuacji zaczynać. Temat, o którym dzisiaj chciałbym opowiedzieć, to jest temat do kiedy cisnąć, bo w rozmowie z Wojtkiem pojawiło się takie pytanie, kurczę, ile trzeba zrobić, żeby być zadowolonym z wyników swojego biznesu? Kiedy można powiedzieć sobie dość, cytując klasyka, czyli jaki moment jest właściwy do tego, żeby powiedzieć, ok, chyba za dużo wkładam w to, co robię, może już wystarczy, może trzeba troszeczkę zwolnić i cieszyć się tym, co już mam. Ponieważ to jest bardzo trudne pytanie, to trochę się obawiałem nagrywać na ten temat, ale pomyślałem, spróbuję, dlatego że mam pewne doświadczenia w tym zakresie i one są dość radykalne. Dając krótki wstęp, zacząłem pracować na pełen etat, jak miałem 19 lat i od razu wpadłem w kompletny wir, dzisiaj mogę powiedzieć, pracoholizmu, czyli w zasadzie poza pracą nie robiłem za wiele innych rzeczy przez szczególnie pierwsze dobrych kilka lat, co owocowało tym, że z jednej strony rzeczywiście dość szybko postępowałem w karierze, ale z drugiej strony w ciągu tak naprawdę 4 lat doprowadziłem się do wypalenia zawodowego i momentu, w którym miałem stany depresyjne. Dlaczego? Pewnie dlatego, że z jednej strony bardzo, bardzo chciałem iść do przodu i z drugiej strony pracowałem po 15 godzin lub więcej, a z trzeciej Nigdy się nie da osiągnąć wszystkiego i to budowało pewne stresy, pewne napięcia. I o tych doświadczeniach powiem trochę dzisiaj, żeby odpowiedzieć na pytanie, jak to powiedział Wojtek, do kiedy cisnąć albo kiedy jest dość, kiedy możemy przystopować. Więc przechodząc do tematu, mogę powiedzieć tak, że jeżeli byśmy mniej cisnęli w biznesie, jeżeli byśmy podchodzili do tematu bardziej z balansem, to z jednej strony prawdopodobnie A, byłoby mniej rozwodów i mniej konfliktów w domu, B, prawdopodobnie byłoby też mniej zawałów, a C, prawdopodobnie też część z nas miałoby inne refleksje na starość, patrząc wstecz i myśląc o rany, przepracowałem całe życie, a nie doświadczyłem czy nie doświadczyłam wielu innych spraw. Gdyby to było takie jednoznaczne, to każdy powiedział ok, stopuję, nie robię tego. Natomiast z tej samej perspektywy można powiedzieć coś zupełnie odwrotnego, a mianowicie, jeżeli byśmy wszyscy nie prowadzili tego w takim tempie, to nie byłoby żadnych innowacji, świat nie postępowałby do przodu i też nasz poziom satysfakcji byłby inny. Więc nie ma jednego prostego punktu, w którym można powiedzieć, ok, to jest mój moment, w którym muszę powiedzieć sobie dość. Natomiast zaproponuję pewien framework, dwa pytania, które mogą w tym bardzo pomóc i jeszcze kilka refleksji, o które możemy się oprzeć. Więc zanim zacznę mówić o tych pytaniach, to jeszcze tylko podam jeden cytat, który bardzo utkwił mi w pamięci i on pomaga mi codziennie spojrzeć na to, co robię i sprawdzić, czy tak naprawdę cisnę za bardzo, czy nie za bardzo i czy jestem w dobrym punkcie. I myślę, że to może być dobry początek tej rozmowy. A ten cytat przeczytam po angielsku, a potem postaram się go przetłumaczyć. Brzmi: Treat every moment as your last. It is not preparation for something else. Czyli traktuj każdy, każdy moment, każdą chwilę, jakby była tą ostatnią, bo to nie jest przygotowanie na coś, co będzie w przyszłości. I to jest cytat Shunryu Suzuki. Myślę, że potrafi już sam taki cytat dać jakąś refleksję na to, w jaki sposób żyjemy. No więc przechodząc do tego ciśnięcia. Pierwsze pytanie, które można by było sobie zadać i które bardzo polecam, to jest: hej, co sprawia, drogi biznesmenie, przedsiębiorco, menadżerze, że ciśniesz? Czyli zrozum swój napęd, bo ja mogę powiedzieć na swoim przykładzie, że po prostu wyszedłem z domu, jak byłem młody, poszedłem do pracy i w związku z tym, że miałem takie poczucie, że naturalną rzeczą jest rozwój, trzeba pędzić, to po prostu zacząłem zasuwać i myślę, że dopiero po 10 latach zacząłem się zastanawiać, dlaczego. Myślę, że warto zadać sobie to pytanie wcześniej, jeżeli jesteś w grupie osób, które nie mają co do tego pewności. I widzę kilka takich odpowiedzi, które mogą się pojawić i warto na nie spojrzeć z perspektywy. Pierwsza z nich to: hej, chcę pokazać, że potrafię, chcę pokazać, że umiem coś osiągnąć, chcę udowodnić innym, że mogę, No i to może być z jednej strony fajny napęd, ale z drugiej strony pojawia się pytanie, czy naprawdę musisz komuś coś udowadniać i czy chcesz zainwestować swoje życie w to, żeby udowadniać coś innym. Więc sprawdź, czy to jest ta rzecz, która cię napędza i czy ten napęd jest dla ciebie korzystny. Drugi element, który może oczywiście sprawiać, że ciśniesz bez przerwy i nie dajesz za wygraną, to mogą być kwestie ekonomiczne. I tutaj oczywiście w pełni to rozumiem. Dla mnie też praca od zawsze była ważnym źródłem, czy jedynym źródłem przychodów, w związku z tym potrzebowałem jej, żeby zarabiać i chciałem zbudować pewien spokój wewnętrzny, ekonomiczny i lęk przed problemami finansowymi długo mnie napędzał, ale jest jakiś moment, w którym patrzysz i myślisz, okej, ale czy ja naprawdę potrzebuję określoną sumę pieniędzy? Czy mogę też żyć inaczej? Czy nie jest tak, że jednak wraz z wzrostem przychodów, zamiast akumulować nadwyżki, tworzyć sobie jakąś poduszkę, którą uważamy za bezpieczny poziom, czy nie popadamy w tak zwaną inflację wydatków, czyli nie następuje to, że zaczynamy wydawać więcej, jak więcej zarabiamy. I jeżeli tak jest, to czy to są rzeczy, których naprawdę potrzebujemy? Czy musimy jeść na mieście? Czy musimy kupować większy samochód? Czy droższy zegarek będzie lepiej wskazywał czas niż tańszy zegarek? I tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że te potrzeby ekonomiczne warto sobie jasno określić i powiedzieć, ok, dla mnie moment, w którym czuję się komfortowo i mój biznes dostarczył mi tyle, ile chciałem, to jest punkt X. I do tego momentu ciągnąć, ale potem trochę poluzować. No i trzecia, powiedzmy, sfera, w której możemy czuć ten napęd, oczywiście może ich być więcej niż trzy, ale mówię o tych trzech, to trzecia to chęć zmiany czegoś w świecie. Coś nas bardzo drażni, coś chcielibyśmy zbudować, w jakiś sposób chcielibyśmy wpłynąć na ten świat i tu przypomina mi się rozmowa w podcaście, do której zachęcam, z Marcinem Bruszewskim, współtwórcą Fundacji Zwolnieni z Teorii, który właśnie ma misję, chce zmieniać świat, no i też pokazuje, jakie są plusy i minusy tego, więc jeżeli napędza cię taka potrzeba, to warto określić, co chcesz osiągnąć w danej dziedzinie i na ile to jest ważne na tle innych twoich wartości, co chcesz za to oddać. Bo za każdym razem, kiedy decydujemy się coś robić, czegoś innego nie robimy i to tracimy. Więc jeżeli myślisz o tym, co sprawia, że ciśniesz, to pomyśl o tym, czego w tym czasie nie robisz, z czego świadomie rezygnujesz i czy te rzeczy naprawdę są dla ciebie nieważne. Kiedy odpowiesz sobie na te pytania, co sprawia, że ciśniesz, możesz zadać sobie drugie, nie mniej ważne pytanie, czyli krótko mówiąc, Co sprawia, że nie przestajesz cisnąć? I chociaż może się wydawać to prawie takie samo pytanie, to jednak jest to zupełnie inna na nie odpowiedź. Dlatego, że o ile w pierwszym pytaniu zastanawialiśmy się nad tym, co nas ciągnie, czyli do czego dążymy, o tyle w drugim pytaniu zastanawiamy się, od czego uciekamy, czyli czego się boimy. No i to mogą być zazwyczaj pewnego rodzaju lęki. Powiedzmy, odnosząc się do pierwszego punktu i udowadniania czegoś światu zewnętrznemu i sobie samemu, pytanie jest takie, czego się obawiasz, jeżeli przestaniesz cisnąć. Może się obawiasz, że utracisz pewną pozycję. Może się obawiasz, że będziesz słabszy, że już nigdy nie osiągniesz tego poziomu, który jest teraz. I mogę ci powiedzieć jedną rzecz, że na pewno, jeżeli jesteś na szczycie, to jedyna droga, jak jest się na szczycie, to gdzieś w pewnym momencie prowadzi w dół. Więc niezależnie od tego, jak byś cisnął, prawda jest taka, że w obiektywnym ujęciu nigdy nie można iść tylko do góry i zawsze można w pewnym momencie pójść w dół. W związku z tym warto się też zastanowić. Po pierwsze, czy uciekanie do przodu naprawdę sprawi, że nigdy nie będziemy lecieć w dół? Prawdopodobnie nie. Po drugie, czy rzeczywiście ta utrata czegoś, utrata pewnego rodzaju splendoru, ekspozycji czy pewnego poziomu, czy ona naprawdę jest dla nas takim dużym kłopotem? Drugi obszar analogicznie może dotyczyć kwestii finansowych, czyli pewnego rodzaju obawy, że finansowo możemy nie dać rady. Ale co jeszcze może powodować ten lęk, czyli dlaczego nie przestajesz cisnąć? I widzę też jedną kolejną rzecz, poza tą utratą potencjalną, czyli poza tym pierwszym punktem, że utracę splendor, utracę pieniądze, utracę pozycję. Druga kwestia to jest, hej, nie mam pomysłu, co innego robić. Jeżeli zacząłeś prowadzić i angażować się w biznes bardzo wcześnie i zbudowałeś sobie tożsamość opartą na swojej karierze zawodowej, która jest dla ciebie super ważna, to może pojawić się taka refleksja na zasadzie, hej, ja nie umiem nic innego robić, czy ja nie lubię nic innego robić. I to jest oczywiście skrajny przypadek. Pewnie niewiele osób ma to aż tak skrajnym wymiarze, że nie ma innych zajawek, innych sfer, do których może odejść, czy to jest rodzina, czy to jest hobby, czy to są inne kwestie, które nas pochłaniają, inne cele pozabiznesowe. Natomiast ja na przykład powiem szczerze, że miałem w życiu parę takich momentów, w których zobaczyłem o rany, porzuciłem wszystkie moje hobby, wszystkie rzeczy, które mnie napędzały, po to tylko, żeby wkładać jeszcze więcej czasu w biznes i to sprawiało, że na końcu wcale nie byłem bardziej szczęśliwy. Może odrobinę więcej zyskałem teoretycznie w karierze, ale o ile więcej straciłem rzeczy, których nie robiłem. Więc może być tak, że Nie przestajesz cisnąć, bo nie masz pomysłu, co zrobić innego. W związku z tym to, co bym radził w tej sytuacji, to jednak, kiedy masz takie poczucie, może za bardzo cisnę, poszukać sobie innych rzeczy, zacząć się zajmować innymi kwestiami, a według mnie to nie będzie oznaczało spadku produktywności, ale może oznaczać coś dokładnie odwrotnego. Czyli jeżeli będziesz miał większą zajawkę na zrobienie czego innego, na przykład pójść pojeździć na rowerze, to może sprawić to, że swoje zadania zawodowe będziesz po prostu wykonywać bardziej efektywnie, bo nie będą one wypełniać całego twojego czasu, ale będą po prostu realizowane w krótkiej perspektywie, dlatego że inne rzeczy w twoim kalendarzu będą ograniczały ten czas i zgodnie z prawem Parkinsona im mamy mniej czasu, tym szybciej wykonujemy zadania i zakładam, że możemy właśnie dokładnie do tego też doprowadzić. No i trzeci aspekt, który powoduje, że nie przestajesz cisnąć. Może to być też kwestia tego, że po prostu brakuje ci czasu, żeby się zatrzymać i spojrzeć na siebie z perspektywy i zadać sobie tych dwóch pytań. Po co cisnę i dlaczego nie przestaję cisnąć? Krótko mówiąc, w kalendarzu często brakuje czasu na to, żeby spojrzeć na siebie z boku. Brakuje czasu na pewną refleksję. I w tym obszarze, to do czego zachęcam zdecydowanie, już nagrałem o tym ostatni odcinek o morning journaling, czyli o pisaniu porannych notatek, ale tak samo każda inna forma medytacji, spędzania czasu samemu ze sobą, bez bodźców i pozwolenie sobie na znalezienie czasem z białą kartką, po prostu usiąść i napisać to, co jest w naszej głowie, pozwala nam zrobić taką analizę i powiedzieć, kurczę, to są rzeczy, których brakuje mi w życiu, to są rzeczy, które chciałbym zrobić w życiu. I tutaj polecałbym takie książki na przykład jak The Code of the Extraordinary Mind Vishena Lakhianiego oraz książkę, która mnie mniej przypadła do gustu, ale wiem, że wiele osób bardzo z niej skorzystało. Jednym z autorów jest Bill Barnett, a książka nazywa się Zaprojektuj swoje życie. No i teraz znalezienie tego czasu, tej chwili, to taki trzeci element, który może sprawiać, że jednak zorientujesz się, aha, nie przestaję cisnąć, bo nie zastanowiłem się nad tym, dlaczego cisnę i dlaczego nie przestaję, bo nie ma nigdy czasu, żeby poddać się refleksji. Więc trzecia kwestia, poddaj się refleksji. No i można powiedzieć, okej, można powiedzieć, że te dwa pytania mogą nam bardzo pomóc znaleźć rozwiązania. Jeszcze mam takie kilka refleksji i to byłby taki trzeci punkt po tych dwóch pytaniach, które bym poddał i nad którymi warto się zastanowić. Jedną z nich jest to kwestia wieku. A propos ciśnięcia, warto zastanowić się nad krzywą naszego życia. Myślę, że kiedyś o tym trochę więcej powiem.
bo to temat na dłuższą debatę. Natomiast zastanów się nad tym, w jakim etapie swojego życia jesteś i zastanów się, jak możesz wybudować dźwignię, która będzie sprawiała, że będziesz mniej pracować, a generować większe efekty. I o tym świetnie w moim podcaście mówił Piotr Smoleń niedawno, więc zachęcam Cię do wysłuchania tego odcinka. Uważam, że to jeden z niesamowitych odcinków o tym, jak zbudować swoją dźwignię i jak się rozwijać skutecznie, żeby mniejszą ilością pracy realizować dla siebie większy efekt. Natomiast warto o tym pomyśleć z perspektywy wieku, bo jak masz 20 lat, to powiedzmy prawdopodobnie masz przewagę energii nad dźwignią, nad kompetencją, nad siłą, natomiast im jesteś starszy, tym masz mniej energii, żeby, jak to powiedział Wojtek, cisnąć, a raczej starasz się działać bardziej efektywnie i warto zainwestować swój czas, żeby móc w kolejnych latach, kiedy masz mniej energii, mieć tę dźwignię większą i móc działać bardziej skutecznie. I druga moja refleksja, którą też chciałem się podzielić z wami, a która nie dotyczy bezpośrednio samej dźwigni, to kwestia tego, że można inaczej. To znaczy, często mamy takie poczucie, obserwujemy różne wzorce niesamowitych autorytetów biznesowych, którzy po prostu cisną, czyli tak zwany hustling, i myślimy, hej, bez ciśnięcia, jak zwolnię na chwilę, to to nie będzie efektywne rozwijanie mojego biznesu, to nie będę skutecznym menadżerem. I tu wystarczy spojrzeć na takich ludzi jak Warren Buffett, który gdzieś sobie siedzi w biurze i po prostu obserwuje, analizuje, podejmuje decyzje i on nie biega i nie ciśnie cały czas. Myślę, że on może podjąć jedną decyzję dziennie i to zupełnie wystarcza. I teraz warto wyważyć i znaleźć odpowiedź na pytanie, czy trzeba cisnąć, żeby być skutecznym w biznesie i odnosić sukcesy i realizować swoje cele. Uważam, że nie, a mówię to na bazie własnych doświadczeń tego, jak kiedyś cisnąłem za wszelką cenę i nie zawsze każda rzecz, którą robiłem, była powiedzmy nakierowana we właściwym kierunku, a dzisiaj mam poczucie, że oczywiście też robię rzeczy, które nie mają sensu, ale lepsze skupienie pozwala na wykonywanie mniejszej liczby ruchów i osiągnięcie podobnych rezultatów, więc myślę, że można o tym też pogadać. Jakbym miał spuentować ten odcinek, zastanawialiśmy się nad tym, co sprawia, że ciśniemy i kiedy jest właściwy moment na to, żeby przestać cisnąć i powiedzieć sobie, że już jest dość. I zadałem dwa pytania. Pierwsze, co sprawia, że ciśniesz? A drugie, co sprawia, że nie przestajesz cisnąć? I myślę, że te dwa pytania wraz z refleksją do tego, żeby znaleźć chwilę na to, żeby spojrzeć z dystansu, może z perspektywy medytacji ocenić, co tak naprawdę w naszym życiu nam służy, a co nie, pozwoli odpowiedzieć Ci na te pytania.
Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie przydatny. Jeżeli tak, to proszę o komentarze. Możesz też ocenić ten podcast, skomentować coś poniżej, w zależności od tego, czy słuchasz, czy oglądasz na YouTubie. I dodatkowo zachęcam Cię też do tego, żebyś nie zapominał, zasubskrybował go, żeby nie przegapić kolejnego odcinka i dołączył do klubu na gregalbrecht.io/klub, bo tam informacje o nowych odcinkach, specjalne prezenty od gości i możliwość wpływania na treści tego podcastu. Jeszcze raz dziękuję Wojtkowi Bizubowi, gościowi podcastu, za to, że zainspirował mnie do tego właśnie, żebym nagrał ten odcinek. Mam nadzieję, że efekt jest dla niego satysfakcjonujący i dla Was też. Dzięki wielkie i do zobaczenia za tydzień.